Chcąc przygotować raport online, korzystając z PS IMAGO Designer, konieczne jest, aby wykonać kilka kroków na poziomie PS IMAGO PRO. W tej prezentacji chciałbym pokazać krok po kroku, jak rozpocząć pracę nad przygotowaniem raportu online. Podstawą do stworzenia takich raportów jest plik raportu IBM SPSS Statistics w formacie SPV. Wykorzystajmy w tym celu plik raport sprzedażowy. Mamy gotowy raport, który w takiej formie nie nadaje się do publikacji online. Brakuje mu struktury, opisu oraz jest mało czytelny dla odbiorcy. Aby rozpocząć pracę nad budową raportu w PS IMAGO Designerze, w pierwszej kolejności musimy przygotować plik źródłowy. W tym celu, będąc w PS IMAGO PRO, przejdźmy do menu Predictive Solutions i wybierzmy Eksport do PS IMAGO Designer. W nowo otwartym oknie musimy jedynie wskazać miejsce zapisu pliku wsadowego do PS IMAGO Designera. Klikając w przycisk Przeglądaj, wskażmy miejsce i kliknijmy Zapisz. Klikamy OK. Na koniec otrzymujemy podsumowanie wykonanej procedury. W tym momencie możemy przejść do pracy w samym PS IMAGO Designerze. Chcąc zapoznać się z pracą w aplikacji, zachęcam do obejrzenia kolejnej prezentacji.